Proszę.
Sylwek, mam jedną! Mam jedną!
Dawaj, dawaj, przyprowadzaj.
Patrz! Cały czas tańczy. Wziąłem ją z teledysku Radka.
Ale fajnie. Y
Tańczy dla mnie cały czas.
Myślisz, że się
<laughs>
Tego Radka?
nada?
Może być?
Wiesz co, fajna, ale trochę zdziwiona taka. Co jej zrobiłeś?
Oj.
Ojejku, zdziwiona.
Ale zobacz, jak się rusza.
Bo młoda.
Aha, aha, zobacz. Iha, rari.
Ale wiesz co, mam dla ciebie drugą propozycję.
Posłuchaj, Sylwek, ale może ją weźmiemy, no.
Poczekaj, ja drugą
Zobacz, zobacz, szybka zmiana reżysera.
Zobacz, jak ona tańczy.
Oho, i też jest bardzo ładnie ubrana. Co, co prawda nie posiada takich e, ruchów, jest wolniejsza, ale, ale ona bardziej na, na statystkę.
Też zdziwiona, też zdziwiona. Ale wy słuchajcie, chłopaki, poważnie chcecie mi klipa zrobić?
Sylwek, nie ma w ogóle o czym mówić, masz to u nas gratis.
Ale po to się spotkaliśmy. Ja ci pokażę jeszcze szybki patent w
Sylwuś.
Dobrze.
amerykańskich filmach, jak co się gra. Y, rozwiane włosy, patrz, patrz.
Poczekaj.
Czy one...
No słaby luf,
Nie!
Słuchajcie.
Jacek, poczekaj, poczekaj.
słaby luf.
Sylwester, patrz. Takie bajery
Słuchajcie, chłopaki.
O, no.
miałeś?
One są, te laski są jakieś takie blade są, one żyją?
<laughs> Włosy.
Eee.
Hmm.
Ej.
Ale na teledysku ożyją.
Wiesz co?
Mamy taką technikę, że ożyją.
Zapytaj się coś jeszcze.
Dobra.
Żyjesz?
Tańczysz? Tańczysz? Lubisz ombre?
Ojejku.
Lubisz jabłka?
Eee, to żeście sobie pogadali, tak? <laughs> Było fajnie.
Bardzo mnie się podoba.
Fa no trochę jej spada, ale najważniejsze, żeby fa...
Jej nowa fryzura tak samo. Co jej spada? Ale zobacz jak... Nie, dobra.
Żeby
Dobra,
<laughs>
falowała.
okej, chłopaki.
Całe życie faluje.
Chłopaki bez napinki, laski za dobra. Akceptuję, akceptuję.
Dobre są? Będą dobre?
Tak?
Okej?
Myślę, że tak.
Dobra. Y...
Dobra, to jak da laski dobre, <laughs> to jest fajnie.
<laughs> Jest fajnie. Jest fajnie.
Słuchaj, mam, ale mamy jakiś...
Macie, macie kran? Kran macie?
Słuchaj, mamy takie różne też gadżety, no nie? Bo musi być na bogato, no musi być na bogato.
Poczekaj.
Przymierzysz?
Zacznijmy od peruki. Zacznijmy od peruki. U dziewczyny...
Nie!
Nie, nie, nie da rady.
To jest lipa, Jacku, to jest akurat lipa.
Ale no jest, od czego trzeba zacząć, prawda? Pomysły muszą być.
Chłopaki, dobra, od samego początku. Macie scenariusz?
Yy, no z tym...
Z tym może być trochę problem, ale
Ale... Wyjdzie w praniu, jak to się mówi.
kamerę mamy.
Tak. Yy, klaps też jest i to...
Słuchaj, u nas w Polsce jest tak. Masz kamerę, masz klip.
Masz klip. Ha!
Ha?
I nawet słyszałem, że masz dobry utwór. Masz?
Podoba ci się?
Nie, ale... Ale już wrzuciłeś tam i tu, niech to lata.
Słuchaj, nic innego w aucie u niego nie lata, tylko...
No właśnie.
No właśnie.
Ale do tego potrzebny jest taki, wiesz, promocyjny jakiś trzaśnięcie promocyjne, czyli dobry teledysk. Dobra.
Trzaśnięcie promocyjne.
Za zakładaj.
Patrz, tak wygląda trzaśnięcie promocyjne.
Dobra, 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 dobra. Założysz?
Chłopaki, jak, jaki jest budżet? Teraz pytanie, co powie?
Ojej, budżet.
Tylko uważaj, bo dźwiękowiec nas zatłucze.
Nie.
On już chyba coś krzyczy.
Tak?
No.
Krzyczy?
Nie.
A. <laughs> No dobra, to na razie darujemy sobie z tymi kajdanami.
Krzyknął.
Jak będę następny robił kolejny numer, będzie jakiś taki, wiesz, z bitem wolniejszym, załóż, zarzucę sam do klipu.
Okej, okej, okej.
Ale z bitem wolniejszym?
Czyli wiesz.
No, rozumiem, bo ciężki łańcuch, to wtedy będziesz się wolno ruszał.
Ja, ja szybko powróciłem w związku z tym, że ona ma swoją inauguracyjną rolę.
Wolno ruszał.
Zapowie teledysk.
Naprawdę?
A przed wami Jennifer Lopez. Nawet taka wygadana, prawda? Let's get loud. Gramy.
Ja mam wrażenie, że Sylwek jest troszeczkę zażenowany naszym teledyskiem.
Zobacz, i ona też. <laughs> Nie, nic nie będę mówił.
Sylwek, będzie dobrze, się nie martw, wszystko będzie...
Będzie pan zadowolony. Tak?
Tak to się mówi.
Tak.
No to po prostu...
Wskakuj na drabinę, zobaczysz, jak to wygląda w ogóle od góry.
Dobra. Dobra, dobra. Czekaj, od której góry? No dobra, dobra.
Sylwek, zajmij się panią.
Jest dobrze, jest dobrze. Więcej światła tutaj na prawą stronę, na prawą stronę.
A czekaj, to już gramy teraz? Gramy?
Teledysk.
Tak, cały czas to się nagrywa.
A wy zobaczcie J-Lo, teledysk, a my się przygotowujemy dalej.
No, dobra, zobacz. Ja już tu prawie tańczę, wiesz, wyluz...
Zostaw mnie!